Siemano graczu, słuchaj, miałeś kiedyś tak, że znudziłeś się grami, które masz akurat na telefonie? Jeżeli potrzebujesz czegoś nowego, to dobrze trafiłeś. Zaserwuję ci zaraz porcję epickich i świeżych gier na telefon. Trzymaj się mocno, za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. Ta gra to naprawdę ostra jazda, konkretnie to jazda na lodzie. Albo i nie, bo całość wydaje się ostro cyberpunkowa. Być może oni suną po prostu na butach, ale o tym ci pitolić nie będę. Kolejna gra sportowa z najwyższej półki wielkimi krokami zbliża się na nasze ekrany. Na ten moment można się dołączyć do bety na iOS, ale coś czuję, że gra będzie dostępna wszędzie. Na Androida, a nawet na P C. W skład twojego zespołu wejdą znane postaci z prawdziwego świata, zarówno z piłki nożnej, jak i koszykówki, czy z właśnie samego hokeja. Gra dostarczy nam ogrom taktycznej i wciągającej zabawy. Wcielisz się tutaj w rolę Wiedźmina, ale warto zaznaczyć, że wydarzenia mają miejsce długo przed pojawieniem się samego Geralta. Jest to gra V R, więc wyjdziesz sobie na zewnątrz i samodzielnie przeczeszesz rozległe lokacje. Oczywiście nie unikniesz konfrontacji z innymi postaciami oraz potworami, no taki już żywot Wiedźmina, co nie? Każdy potwór ma swoją taktykę, a ty będziesz musiał jako profesjonalista przygotować się do każdej poważnej walki. Nalewki, mikstury, runy i zbroje oczywiście są tutaj mile widziane. Gra pojawi się już niedługo. Każdy, kto oglądał Sword Art Online, marzyłby znaleźć się w tego typu grze osobiście. Na taką technologię oraz świra, który nas w niej uwięzi, będziemy musieli jeszcze poczekać, ale tutaj mamy piękną grę, która choć trochę zbliży nas do naszych marzeń związanych z takim gameplayem. Zabawa tutaj jest świetna, a wczuta niesamowita. Nie pozostaje nic, jak tylko oddać się rozgrywce. Symulatory jazdy są bardzo, bardzo popularne. Wiem też, że wam się podobają tego typu gierki, są po prostu pobierane przez was tysiące razy. Tutaj mam dla was prawdziwego kozaka pod tym względem. Sam teraz widzisz, jak grafika tutaj rozwala system. Mamy tu otwarty świat, który możemy przemierzać wieloma różnymi autkami. Jest tutaj nawet tryb dnia i nocy, czaisz to? Fizyka jazdy też jest tu mega plastyczna i o wiele bardziej czujemy się tutaj jak w aucie niż w innych tego typu produkcjach. To naprawdę imponujący, świeżutki tytuł, który daje nam opcję robić ostrą rozpierduchę w otoczeniu zadziwiająco przyjemnej dla oka grafiki. Gra niby ma tam jakąś swoją fabułę, ale no umówmy się, przychodzimy tutaj tylko po to, by poczuć przyjemność z eliminowania wrogich jednostek jedna po drugiej. O szeroki arsenał broni i uzbrojenie nie musimy się tutaj martwić, nawet mechy zostają oddane w nasze szalone kciuki. Także szykuje się epicka bitwa, co? Ja wiem, że się powtarzam, ale uwielbiam pikselowe gry, od których bije takie piękno estetyki, że aż kolana się uginają. Na ekranie zobaczymy ogromne piksele, ale gra nadal jest piękna. Efekty wizualne są na świetnym poziomie, całość działa płynnie i zapewnia wiele emocji. Łupy, ukryte pokoje i lochy pełne paskudnych potworów czekają na ciebie. Czekają na takiego eksploratora jak ty, który przeczesze każdą świetnie zaprojektowaną miejscówkę.
Ta popularna seria doczekała się już czwartej odsłony i wcale się nie dziwię, bo rozgrywka jest bardzo pomysłowa i obok horrorkowej otoczki gra ma wiele ciekawych łamigłówek do rozwiązania. W tej części od razu zostajesz porwany i wsadzony do klatki w fabryce lodziarza, przez to już od samego początku jesteś w epicentrum wydarzeń i masz okazję dobrać się do najbardziej intymnych tajemnic głównego antagonisty. Jeżeli to dobrze rozegrasz, raz na zawsze zakończysz ten koszmar. Ale czy wszystko pójdzie zgodnie z planem? Ta gra ma najgorszy awatar na sklepie Play, jaki kiedykolwiek widziałem, ale to sam zobaczysz. Za to sama rozgrywka naprawdę daje radę. Jest to gra akcji offline o apokalipsie zombie, no bo jakby inaczej, dla jednego gracza od niezależnego dewelopera. Główna bohaterka nazywa się Kate Newman. To była pani oficer, która stara się pomóc sobie i innym ludziom przetrwać pośród otaczającego was tłumu żywych trupów. Czeka cię tutaj wielkie i ekscytujące wyzwanie. Gra jak FIFA nie wygląda ani trochę, ale jej rozgrywka pod pewnymi aspektami jest nawet lepsza. Jak grałem i przyglądałem się rozgrywce, to widziałem o wiele ciekawszą fizykę gry niż jest to w innych tego typu symulatorach piłkarskich. Oficjalne rozgrywki, takie jak Mistrzostwa Świata, czekają na ciebie. Myślę, że wcale nie trudno odnaleźć tutaj piłkarskie emocje i wkręcić się w grę na wiele emocjonujących sezonów. Jest to szykowna bijatyka w scenerii odległej przyszłości. Otrzymujemy tu zarówno klasyczną oldschoolową rozgrywkę, jak i świetną wydajność innowacji. Piękna grafika i animacja, łatwe sterowanie, płynne P V P, do tego różne tryby gry, dziesiątki unikalnych wojowników i specjalne nagrody. Cała paka dobrych wrażeń, które możesz też dzielić ze znajomymi, bo tutaj jest okazja do tego, by działać online w zespole. Okej, to jest jedna z lepszych gier dwa D, jakie kiedykolwiek powstały. Co cię czeka w tej grze? Wysoka dynamika, cyberpunk, szaleństwo odległej przyszłości, niesamowicie fajni główni bohaterowie, różnorodne śmiercionośne gadżety i wiele więcej. To wszystko sprawia, że rozgrywka jest prawdziwym świętem nie tylko dla graczy mobilnych. Sam wcielisz się w łowcę nagród, a przed tobą staną liczni wrogowie, jak i imponujący arsenał broni, by poradzić sobie w epicki sposób z bossami i jego sługusami. Kurde, ta gra jest raczej prosta, ale to jest tak urocze połączenie apokalipsy zombie i westernu, że aż nie mogłem się nad tym tytułem nie pochylić. A jak się pochyliłem, no to dziabnęła mnie w ramię i teraz jak zombie przesiaduję przed ekranem telefonu i nawalam poziom za poziomem i seria strzałów za kolejną rozwałką. Prosta gra, ale ma w sobie fajny feeling strzelania, spoko klimat, myślę, że przyniesie ci trochę frajdy. Ten tytuł to chyba zna każdy, co nie? Praktycznie w nieokrojonej wersji trafił na nasze kieszonkowe ekrany. Nawet grafika trzyma poziom. Jak na grę M M O przystało, nie jest to jednorazowy strzał na kilkanaście minut zabawy. Tutaj możesz przejść do wirtualnego świata, który pochłonie cię na wiele długich miesięcy. Tak naprawdę stworzysz tu swój własny świat, bo możesz budować domy, uprawiać rośliny, budować swój majątek, dołączyć do gildii i wiele, wiele więcej.
To jest gra, w której nie można przegrać. Albo przejedziesz dziarsko, ale bezpiecznie, przez całą trasę i przeszkody, albo twój motocyklista wywali się na twarz i <laughs> będziesz miał z tego absolutną bekę. No po prostu double win. Gra ma śliczną grafikę i równie fajną rozgrywkę, którą pewnie swoją drogą na pewno dobrze znacie. Naszym zadaniem jest pokonywać kolejne, coraz to trudniejsze poziomy. Gra japońskiego pochodzenia, w której wcielasz się w gracza, który miał zaszczyt zostać beta testerem gry Projekt N, nowej gry z gatunku V R M M O R P G. W dziwnych okolicznościach trafia on do płonącego miasta, a reszta to już historia, którą ty musisz osobiście poznać. Czeka cię tu wiele zręcznościowych i widowiskowych walk, otoczeni jesteśmy piękną grafiką i kolorami, gra jest zbyt dobrze rozbudowana, by opisać każdy z jej atutów. Tą grę trzeba sprawdzić własnymi kciukami. Szpitale wzbudzają w nas gęsią skórkę w normalnych okolicznościach, a co dopiero w nocy i to jeszcze w takiej horrorkowej wersji. Gra jest bardzo rozbudowana i przypomina trochę połączenie Silent Hill i Resident Evil. W ręku na szczęście możemy mieć broń, ale warto używać jej tylko w nagłych wypadkach, bo amunicja to cenny towar. W tym szpitalu czeka cię wiele dziwnych i tajemniczych doświadczeń. Grać możesz w to tak samo jak ten gościu na trailerze. Chyba twórcy dobrze wiedzą, gdzie odbywa się większość rozgrywek na telefonie i szczerze nam kibicują, w dodatku oddziałowując na wyobraźnię. Możemy sunąć na swoim porcelanowym rumaku poprzez różnorodne, choć równie błotniste tereny, po to by osiągnąć największą prędkość i grację, no i oczywiście wygrać. Nie jest to łatwa gra, wymaga wiele zręczności, ale satysfakcja gwarantowana. Mmm, wiem, jeżeli marzy ci się chill out, ale akurat nie masz jak pojechać nad wodę, to ten tytuł, szczególnie jak zagrasz w niego na słuchawkach, zabierze cię na bardzo fajną i relaksującą podróż. Będziesz eksplorował ocean, zarzucał wędkę, gdzie gromadzi się ławica ryb i robił na tym hajs. Przyjemne z pożytecznym. A z racji tego, że robisz też biznes, to możesz inwestować w nowe łodzie i sprzęt, by stawać się jeszcze większym i większym. Wyruszysz tu w wielką, futurystyczną przygodę ze swoimi oddziałami. Jak się pewnie domyślasz, jest to gra taktyczna, w której musisz wykorzystać specjalne cechy i zdolności twojego teamu. Sama walka jest fajna i pewnie dobrze ci znana. To, co tutaj może zrobić różnicę, to cała otoczka. Dźwięki, muzyka i aktorzy głosowi robią fajny klimat, który uzupełnia całą zabawę. Na dzisiaj niestety to tyle, ale pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!